Witam, dzień dobry moi drodzy. Horoskop roczny dla Strzelca. Zobaczymy, jakie tu będą energie roku, energie w miłości. Damy kartę wyrocznie. Zobaczymy, co powinniście zmienić w sobie, na co uważać i co odejdzie. I miesiąc po miesiącu. Jeżeli chcecie taki rozkład dla siebie, horoskop roczny, to w pierwszym komentarzu zostawię numer telefonu, na który można pisać. Strzelec dwa tysiące dwudziesty szósty. Jakie energie? Główne energie tego roku. Co w miłości w tym roku? Co należałoby zmienić w sobie? Na co uważać? Co odchodzi od Strzelca? Z jaką energią wchodzicie w ten rok? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, no i grudzień. I zobaczymy jeszcze kartę wyrocznie dla Was, na jakim etapie podróży przez życie jest Strzelec. No i sprawdzamy, jakie energie roku. O, będziecie się tutaj, nie wiem, rozstawać z czymś lub z kimś. To zostanie poprzedzone jakimś stresem, słuchajcie, jakimiś nieprzespanymi nocami, zrozumieniem jakiejś sytuacji, tak jakbyście stwierdzili, że nie chcecie już w taki sposób żyć, nie chcecie przeżywać tego stresu. Mm, pożegnacie się z czymś na stałe, moim zdaniem. Tu są wszelkiego rodzaju, słuchajcie, kwestie jakichś mm, rozstań, rozwodów, odejść, słuchajcie, od spraw, które były dla Was ważne. Tu y, nie będzie już zamiatania pod dywan jakiejś sytuacji, raczej karty pokazują, to jest rok jakby wymierzania sprawiedliwości. Mm. Jeżeli będziecie się posługiwać jakimiś nerwami, tak, bo dojdzie do tego stresu i będziecie sobie myśleli gdzieś tam bardziej na początku roku, że ja koniecznie muszę to zrobić, ja koniecznie muszę to zmienić, mm, to te karty w ogóle pokazują takie energie Że doprowadzicie jakieś sprawy do końca, z czymś się na poważnie rozstaniecie, ale to, co pojawi się później, tak jakby karty mówią o tym, że będzie wyglądało inaczej niż wy sobie. Hmm. To tak jakbyście chcieli dokonać tej sprawiedliwości, ale te karty pokazują, że dokonu-, wy dokonujecie tej sprawiedliwości, ale po tym hmm, zmieniacie jakby plan. Czyli na przykład chcieliście się rozwieść, żeby, nie wiem, spotykać się z kimś na przykład, bo pojawiła się jakaś osoba w waszym życiu, jednak się rozstajecie z kimś, może rozwodzicie i tak dalej. Ale te karty pokazują, że kiedy zaczynacie się spotykać z tą osobą nową, to jednak zmieniacie zdanie i to nie jest, stwierdzacie, że to nie jest ta droga. I to może dotyczyć wszelkiego rodzaju innych sytuacji. No zobaczmy, co w miłości. W miłości te karty pokazują ciężkość. Niestety, mm, będę okrutna i, i powiem całkowicie prawdę. Te karty mówią o tym, że możecie dojść do takiego punktu, kiedy będzie już Wam tak ciężko fizycznie i psychicznie, ha, że być może trudność przy miłości, którą przeżyjecie, spowoduje, będzie dla Was czymś dobrym. I to głupio brzmi, słuchajcie, to tak jakby musicie dojść do tej przysłowiowej ściany, musi być Wam ciężko, musi być Wam źle, yy, musicie przeżyć być może jakieś rozczarowanie jakąś sytuacją, żeby wskoczyć na inny tor w ogóle w życiu, żeby Wasza historia, którą napiszecie w przyszłości, była dużo lepsza. Niestety tak to się pokazuje, moi drodzy. Możecie oczekiwać jakiegoś wsparcia. Jeżeli macie tendencję, tak jak ja, i prosicie przewodników czy anioły, to proście w tym roku, jeżeli znajdziecie się w jakiejś trudniejszej sytuacji w kwestii miłości, bo one na pewno są w stanie Wam pomóc. Może nie dadzą Wam od razu tego, czego byście chcieli, ale być może postawią na Waszej drodze jakichś ludzi czy jakieś okoliczności, które będą dla Was dobre. Natomiast w miłości pokazuje się też kwestia tego, że Wy się może staracie, a ta druga osoba nie. I dlatego w pewnym momencie się pokazują przy Was te takie duże dosyć ciężkości. Co należałoby zmienić? Co powinniście zmienić w sobie? Hmm. Odwrócić się od jakiejś sytuacji związanych z finansami, moi drodzy. Te karty pokazują, odwróć się od myślenia o tych pieniądzach, o tych finansach i zaplanuj coś. To tak jakbyście mieli właśnie odejść od jakiejś sytuacji, że jesteście w czymś, bo to Wam zapewnia jakieś bezpieczeństwo. Odwróć się od myślenia o tych finansach. Hmm.
To tak jakby finanse wcześniej identyfikowały Was jakoś w życiu. Nie wiem, jak to określić. Tak jakby za dużo było tego myślenia o ciężkościach, o finansach i tak dalej. Co należałoby zmienić? Odwrócić się od tego i być może zacząć planować przyszłość, moi drodzy, bo te karty mówią o tym, co należałoby zmienić. Być może nawet zmienić miejsce, w którym jesteście. Na co uważać? Hmm. Na szanse, które do Was przychodzą. Z racji jakiejś pustki, ciszy w Waszym życiu, może być taka sytuacja, że przyjdą do Waszego życia jakieś właśnie okoliczności, tu się pokazują, nowe. Natomiast postępujcie ostrożnie. Jeżeli pojawiają się jakieś szanse, jakieś nowości w Waszym życiu, to te karty na pewno mówią o tym, żeby postępować ostrożnie. Hmm. Nie łapać e, to, co może Wam się wydawać, słuchajcie, jakąś wielką szansą dla Was, może być bardzo ulotne. Przede wszystkim karty pokazują coś takiego, że jest w Waszym życiu na przykład zrobiła się pustka i wtedy wyłapiecie się tej szansy, tej okazji, która do Was przychodzi, być może bez przemyślenia. Co odchodzi od strzelca? Hmm, co odchodzi? Tajemnice? To, że ktoś może skrywa jakieś tajemnice przed Wami? Tu się pokazują tego rodzaju sytuacje. Tajemnice odchodzą od Was. Jest pokazana nowa droga. Odwracacie się od jakiejś sytuacji, hmm. Od, gdzie czuliście, że coś jest nie tak, że coś jest na rzeczy, że coś jest ukryte. Co odchodzi, ale to Wy odchodzicie od tych sytuacji. I bez tłumaczenia, moim zdaniem. Nie będziecie nikomu tłumaczyć, dlaczego nie chcecie być w pewnych okolicznościach lub z jakimiś ludźmi tutaj. Odchodzicie, moi drodzy, od jakiejś sytuacji tutaj, ale to jest wasza decyzja i bez tłumaczenia. To wy odchodzicie. Z jaką energią wchodzicie w ten rok? Moim zdaniem nowych pomysłów, otwarcia się na swoje pasje przede wszystkim. Nowe pomysły, otworzenie się na jakieś pasje, zainteresowania. Tutaj y, zmiany są <laughs> w ogóle pokazane, ale pokazane są y, fajne rzeczy, bo mm, tak jakby jest pokazana, y, że tu są jakieś wasze postanowienia noworoczne. Pójście w pasję, zaangażowanie się w to, co lubię robić, yy, może pójście w nową miłość. Z takimi energiami wchodzicie. Ale tu się pokazuje jeszcze bardzo jakiś korzystny czas.
Jeżeli jesteście sobie z kimś w jakiejś relacji, no to te karty pokazują, że... Hmm, no nie wiem, muszę zobaczyć, czekajcie, dołożę kart, bo żeby tutaj powiedzieć to, co będzie. Może być taka sytuacja, że w styczniu po jakichś działaniach, po jakichś rozmowach wy się godzicie, tak? Na jakąś współpracę. Może być taka sytuacja, że wy się, um, nie wiem, idziecie do nowej pracy. Może być taka sytuacja, że tu są jakieś działania przy nowej pracy, że wy się na coś godzicie w pracy. Co generalnie karty pokazują, że może być dla was bardzo dobre. Hmm. Może tutaj być dla niektórych y, taka sytuacja przemyślania jakiejś relacji. Ale to jest relacja, w której byliście dłużej. Tu były wyznania, tu była miłość, coś takiego. Może być taka sytuacja przemyślania jakby relacji. Albo w niej jesteście, albo w niej byliście. Luty, marzec pojawia się na waszym, y, słuchajcie, horyzoncie jakaś osoba. I teraz mamy dwie opcje. Jeżeli jesteście w relacji, to te karty pokazują, że jest dużo świętowania, dużo zabawy. Ta relacja może zostać, jeżeli ci dzisiaj w styczniu czujecie źle w tej relacji, ta relacja może zdecydowanie zostać odbudowana i tu pokazuje się naprawdę coś pięknego, tak? Że jest miło, że jest wesoło, że się dużo fajnych rzeczy dzieje. Dla tych, którzy są singlami, karty pokazują, w styczniu przemyślacie jakąś relację, w której byliście wcześniej, a w luty i marzec te karty bardzo pokazują tutaj, że pojawia się w waszym życiu jakaś nowa osoba. Może to jest osoba, która wam się wcześniej podobała, bo też z taką energią możecie wchodzić. Luty, marzec, świętowanie, mogą być jakie, uuu, kochani, tu mogą być namiętności. Tu może być, jeżeli jesteście w relacji, tam namiętność nawet taka wskoczyć na taki super fajny tor, ale może być też taka sytuacja, że poznajecie tą osobę, tu jest namiętność przy domu pokazana, ktoś kogoś zaprasza i tak dalej. Ale wam powiem tak, w styczniu, nie wiem czemu, plotki, nerwy. Możecie mieć dwie opcje. Hmm. Możecie zakończyć tą znajomość, w którą weszliście przez te dwa miesiące. Tylko że widzicie, ona została zbudowana na też na namiętności, tak naprawdę ta znajomość, ta relacja tutaj. W styczniu mogą być sytuacje, kwestie jakieś związane bardzo z dziećmi. Tutaj może być jakaś sytuacja przy pracy, że są plotki, pomówienia. Wy macie zamiar skończyć z tym, co niektórzy mogą pójść na zwolnienie lekarskie w pracy przez jakąś nerwową sytuację, która, nie wiem, się urodziła i się rozrasta, bym powiedziała. Hmm. Może być też taka sytuacja, że wy tutaj zakończacie tą relację, która do was przychodzi wcześniej. Hmm.
Może to być ta sytuacja energii roku, które mówiłam, że coś do Was, coś zakończacie, ale no tu się pokazuje, słuchajcie, kwestie mm, jakichś sytuacji związanych z nerwami, możecie iść na zwolnienie lekarskie, może być jakiś problem też z dzieckiem. E, nerwowość tu się pokazuje, nie wiecie jak zareagować, nie wiecie, nie wiecie co zrobić e, z sytuacją przy dziecku. Maj, bardzo dużo pracy. Zapracowani jesteście. Jeżeli zakończyliście tą relację wcześniej, to te karty pokazują, że mogliście nawet zablokować tą osobę. Mm, nie chcecie mieć z nią nic wspólnego, bo jesteście być może tylko jedną z opcji dla tej osoby, wy to czujecie bardzo głęboko. Natomiast może być tutaj taka sytuacja, słuchajcie, że bardzo intensywnie pracujecie. Hmm. Jest pokazana jakaś przykrość też, moi drodzy. Intensywnie pracujecie, jesteście zajęci, bo spotkała Was przykrość. Może odwróciliście się od tej osoby, bo jesteście, tak jakby karty pokazują, że możecie być jedną z opcji. No ale tutaj czerwiec. Hmm. Przy, w czerwcu się po, o, moi drodzy, tutaj wzrastacie niesamowicie. Matko Boska. Powiem Wam szczerze, w czerwcu jakby konkretnie mówicie, mm, mm, jakby poruszacie jakieś konkretne tematy, bronicie swojego stanowiska, trzymacie ster. Słuchajcie, tu są bardzo dobre karty. Jeżeli nawet jakaś relacja, słuchajcie, przyszła do Was wcześniej, którą zakończyliście, szybko, dwa miesiące jest po relacji, to tutaj karty pokazują, że Wy czujecie się w, w styczniu rewelacyjnie, uważacie, że dobrze postąpiliście. Może być taka sytuacja, że dostajecie jakiś awans, może być, że dostajecie coś przy pracy. Tu są podpisania, słuchajcie, umów. Ym, może być też taka sytuacja, że jeżeli wcześniej myśleliście o tym, żeby podpisać jakąś umowę kredytową, tak? To też może być taka sytuacja, ale tu najpierw się dowiadujecie, tu najpierw zaciągacie jakby wiadomości, informacji na temat. To nie jest tak, że Wy to od razu robicie. Mogą być podpisane jakieś, słuchajcie, umowy, umowy kredytowe. Jesteście tutaj no, w bardzo dużej odpowiedzialności za swoje czyny. Bardzo generalnie dobrze postępujecie. I towarzyszy temu też taka wiara, że ja postępuję tak jak trzeba. W zgodzie jakby z jakimiś, hmm, z jakąś taką moralnością, czymś takim tu się to pokazuje. Co w lipcu dla Strzelca? W lipcu pokazuje się bardzo rodzina. Spędzanie jakby czasu z rodziną. No i co? Znowu macie tutaj kogoś, ktoś znowu powraca do waszego życia. Hmm. No dobra, lipiec macie tutaj spędzony z rodziną. Jest jakby dużo pokazanej rodziny. E, nie wiem, dom rodzinny się pokazuje, wakacje, propozycje, słuchajcie, dzieci. Może być nawet taka sytuacja, że spotykacie się z kimś w lipcu, przy odpoczywaniu i tak dalej, że jest tutaj jakaś osoba, która jest wami zainteresowana i jakby możecie iść na jakąś randkę, ale to akurat tutaj te karty pokazują, że nic się więcej nie zadziewa. Sierpień.
Sprawy, moi drodzy, urzędowe. Tu się kłaniają sprawy wszelkiego rodzaju urzędowe. Chodzi o pieniądze, bardzo dużo macie przemieszczania, załatwiania w sierpniu jakichś spraw. Tu chodzi moim zdaniem o pieniążki, moi drodzy. Hmm. Chcecie zatrzymać, chcecie odzyskać, chcecie zarobić. Jest bardzo dużo przemieszczania się i jakichś ważnych sytuacji, ale bardzo kłaniają się tutaj, wiecie co, sprawy urzędowe. Wrzesień odczuwacie jakiś taki smutek, tęsknotę za miłością. Hmm. Też karty pokazują, że możecie bardzo dużo pracować. Wrzesień jest na smutki, moi drodzy, na jakieś tęsknoty za miłością i tak dalej. Ale w październiku pojawia się w waszym życiu jakaś osoba. O kurczę. O kurczę. Która żałuje. Która żałuje, słuchajcie, czegoś, co było wcześniej. Dokładnie te karty pokazują, że tak jakby zjawia się ta osoba, chce tutaj naprawdę serca wam uchylić. To jest w ogóle działanie. To może być osoba, która jakby... Hmm, to jest moim zdaniem osoba, która powraca do waszego życia. Ona żałuje czegoś bardzo. Z tym się wiąże u tej osoby też jakiś plan przyszłościowy, że ona ma dokładnie plan na to, co powinno się wydarzyć między wami, jak tam się powinno dziać i tak dalej. Bardzo fajne karty tu się pokazują. Ja nie wiem, czy wy przyjmiecie na pewno tą osobę, ale ona żałuje tego, co było wcześniej. No i tutaj będzie się starała o was. No i listopad pokazuje, jak życie jest bardzo przewrotne. Pójdziecie w to, moi drodzy. Pójdziecie w tą relację. Wy tutaj, nie wiem, powraca jakaś osoba, która żałuje, że coś się nie wydarzyło, albo jakaś osoba, którą poznaliście wcześniej i coś się nie wydarzyło, albo to jest osoba, z którą byliście kiedyś. I powiem Wam szczerze, pokazuje się, że będzie bardzo dużo zależało od Was, ale raczej Wy w to pójdziecie. Ponieważ tutaj, nie wiem, macie, być może wyjedziecie z tą osobą, ten wyjazd karty pokazują, że może, nie wiem, pokazać jakby autentyczne jakieś zamiary tej osoby, jakiś plan, który ma w stosunku do Was. Macie tutaj spełnienie, macie zadowolenie i tutaj w ogóle się pokazują bardzo dobre karty finansowe przy Was. Czyli nie wiem, wszelkiego rodzaju działania wcześniejsze doprowadziły do tego, że Wy jesteście przy pieniądzach bardziej niż kiedykolwiek. Do tego no w ogóle się pokazuje spełnienie, zadowolenie. Wpuszczacie tą osobę do swojego życia. To jest pokazu-, to się pokazuje jakaś osoba, z którą mieliście kiedyś kontakt. Ona powraca, ona z czegoś żałuje, a może być to nawet osoba, z którą Wy kiedyś po prostu byliście. No i w związku z tym, moi drodzy, że tutaj tak się fajnie to rozwinęło, dla równowagi w grudniu podejmiecie jakieś konkretne decyzje, bardzo możliwe o byciu razem, bardzo możliwe, że będą to też jakieś sytuacje, hmm, Jak to powiedzieć? No tu się pokazuje, że dla do, my, tak jakbyście, karty pokazują, że wy obydwoje chcecie być razem, ale tutaj trzeba podjąć jakieś konkretne decyzje. Hmm. Jest pokazana bardzo ładna równowaga. Może być nawet taka sytuacja, że składacie wypowiedzenie w grudniu, bo stwierdzacie, że ta praca na przykład nie jest dla was. Że wy już się tam nabyliście, że wy już tam więcej nic nie osiągniecie. Może być to, że jakieś... To wszystko się dzieje z racji tego, że macie osobę, która was wspiera i do tego wszystkiego jakby jesteście przy pieniądzach. Dzięki temu w grudniu macie, tak? Dzięki relacji stałej, wejściu w stałą relację macie jakieś konkretne decyzje pokazane. Na co należało zwrócić by uwagę bardzo? Na co strzelec powinien zwrócić uwagę w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Na co? Starzy przyjaciele przynoszą dziś szczęście. Odwiedź ponownie te miejsca, które przywołują wspomnienia wspólnie szczęśliwych chwil. Przywołaj proste radości, które odkryłeś w dzieciństwie. Energia jest teraz nastawiona na przyjemne czasy i sympatycznych przyjaciół. Poświęć czas na przypomnienie komuś, dlaczego ta osoba jest w Twoim życiu. Kartę wyroczni. Czarodziej świadomości. Na jakim etapie podróży przez życie jest strzelec? Aj, to nie to. Twoja dusza wie najlepiej. Obserwuj spokojnie. Uważność polega na byciu spostrzegawczym i zachowaniu neutralności wobec tego, co dzieje się wokół ciebie. To również dotyczy, dotyczy tego, co dzieje się w twojej głowie. Jeżeli toczysz walkę wewnętrzną, zajęcie pozycji obserwatora daje ci nową, silną perspektywę, która pozwala zneutralizować wszelki dyskomfort i nadmierne emocje. Teraz masz możliwość zobaczyć wszystko jasno i wyraźnie, ponieważ nie jesteś obciążony stronniczą opinią ani pragnieniem. Żeby spojrzeć na świat z dystansem, musisz przyjąć założenie, że nie będziesz brał do siebie tego, co cię spotyka. Ludzie przychodzą i odchodzą, doświadczenia ewoluują nieustannie i wszystko wokół ciebie zmienia się, nawet jeśli bardzo chcesz utrzymać status quo. Czarodziej świadomości prosi cię, żebyś porzucił swoją potrzebę definiowania lub ograniczenia tego, co teraz doświadczasz. Wszystko jest dobrze. Niech sprawy toczy, toczą się swoim rytmem, a ty obserwuj, jak w twoim życiu pojawiają się cuda bez twojego bezpośredniego udziału. Tyle, moi drodzy, dla Strzelca. Życzę wam wszystkiego dobrego. Bądźcie zdrowi i szczęśliwi.